Siema w kolejnym Robloxie. Dzisiaj łamiemy kości. Lecimy pierwszy raz. Zobaczymy. Tu się nie steruje. Praktycznie, no. Nie no, nie. No nie steruje się. Nie no, leć, leć, leć. U. 163, 172. Spoko. 189. Chyba jest ok. 800. Ua. Ua. Dobra, poczekajcie. Wróciłam. Co to jest? Okej, a to? To ja nie wiem. A złoto. Aha. No dobra. Damy to i to. I idziemy dalej. Zobaczymy. Czy będzie coś... U. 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 Chyba spoko. Chyba jest dobrze. Wiadomo, jak na drugi raz. Ojej. 315. Razy 3. No. Zajebiście. Nie może grę rozłączyło. Dobra, dawaj drugiego. I damy jeszcze to. Lecimy dalej. Zobaczymy, czy będzie jeszcze lepiej. Pium. U. U. No, to musi się dobrze odbić. Ale i tak jest zajebiście. O, to już nic nie uderzy.
Prawie dwa. Cztery koła. Wezmę. Dobra, wezmę tak. Bo to już po 200. Chyba zjadę jeszcze ostatni raz teraz. I pójdę awka troszkę. Chyba. Zobaczymy. Oj. No, nie tak dużo. Lipa troszkę. Znaczy dużo, tak czy tak. Będzie jeszcze ten? Będzie jeszcze. No to chodźmy tu, tu. I ostatni raz. Bo tu już... Dobra, możemy. Jedziemy teraz. Zobaczymy, czy będzie lepiej, czy nie. No, chyba jest dobrze. Nie. Zatrzymał się, ale lipa. Czym ty jesteś? Ale lipa. A Rebirth ile potrzeba? O kurna chata. A tu 2,5. To i tak mnie nie stać. Dobra. To ja sobie idę awka, zaraz będę. Dobra, powrót z awka. 82K. I nic nie ulepszałam. Tak się zbiera. To niech się zbiera. Dobra. Lecimy. Ua, 29. Nie widziałam, że to... Przecież to jest to samo. No dobra. Cyk, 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 cyk. Cyk. Ale chciałabym to. 110. Zobaczymy, ile się uzbiera. Zobaczmy.
No taka dżownica to lipa trochę. No ale chyba dużo nie będzie. No. 62. No nie za dużo. Chodźmy jeszcze tu. 5. Dobra, dawaj. Co będzie? Okej, nie wiem co to. Dobra. W sumie za 500 to jeszcze tego. Idziemy. Zobaczmy. No, zobaczymy. Jest lepiej. No, jest dużo lepiej. 13K. Aha, okej. Czyli to jest tak nieprzerywanie? Chyba? Tak to by było spoko. Nie blokuj się. Nie no, spadnij tam. Dobra. Czyli do 110 dałoby się zrobić. I to nie ciężko. Ale na razie lecimy.
U, prawie 12. No, jest dobrze. 74. Dobra. To za dwóch. Kolejny powrót po ławku. Co to jest? Tego nie widziałam. Dobra, można w końcu to mieć. I następny chyba też. Dobra. Kurde. Tutaj 30 może być. Co to? O kurde. To było drogie. No cóż. Trudno się mówi. Dobra. Zobaczmy, ile teraz będzie. O Jezus. No, ale chyba będzie git. Ua. Będzie 50? Jest. 56. To jest dobrze. 70. Jeszcze lepiej. To jest za ile? 750. No ale... No, jest grubo. Tak, tylko nie wiem, co to jest. Ta jeszcze czkawka. Ile? 70 było. No i serio. No i co? Chyba to jeszcze trochę się ulepszymy. Nie chcę tego. To chyba ostatni raz. Trzeba spróbować.
Jak się nie zatrzyma, to będzie git. No, albo i nie. No. Słabo. No ale 55 też jest git. Także co? Chyba widzimy się w następnym. Ten ma 12 poziom. Masakra.